Na Jasną Górę byśmy nie doszli, byśmy po prostu zginęli marnie bez naszej drogówki. Dlatego chciałem tutaj zaprosić zaraz wszystkich z drogówki. Więc tutaj widzę, a nie, Kamil oczywiście, Kamil, Ewa, Kuba. Wiem, że jeszcze Kinga przecież latała z nami. Kinga, zapraszam cię. Gdzie jesteś, Kinga? Przecież latałaś. Jeszcze ktoś był?
Dobrze, że jesteście, dobrze, że jesteście, dobrze, że jesteście. Co by to było, gdyby was nie było, co by to było? Źle by to było, gdyby was nie było, źle by to było. Dobrze, że jesteście, dobrze, że jesteście, dobrze, że jesteście. Co by to było, gdyby was nie było, co by to było? Źle by to było, gdyby was nie było, źle by to było.
Pięknie przemówi.